Po przerwie Toxic Mosquito, wasza ulubiona prowadząca Melania, gada ze żołnierzem polskim. Jak się panu żyje w Kirgistanie?
No, muszę przyznać, że dosyć ciężko za polską pensję wyżyć w Polsce, a że jesteśmy w Kirgistanie, to mogłem sobie pozwolić za swoje skromne 3000 złotych pensji postawić taki ośrodek jak tutaj, więc to jest wszystko moje. Zaprosiłem was w swoje skromne progi. Więc widzi pani, no tak się żyje, dosyć wolno, nie ma dróg, nie ma chodników, nie ma sklepów, nie ma niczego. Człowiek się nie ma czym przejmować w sumie.
Proszę pana, czy poznał, czy są czasami jakieś tu bójki?
Bójki? Tak, bardzo często są tutaj bójki na plaży, gdy nasi rodacy spotkają się z sąsiadami za wschodniej granicy. To są tutaj bardzo straszne bójki. Trzeba uważać wieczorem. Nie można się poruszać tutaj samemu.
Dobrze, to dziękujemy. Zapraszamy po przerwie, może będą fajne rzeczy, może nie.